Maryjo, jesteś w takim stanie, że musimy się gdzieś zatrzymać.
Witam, w czym mogę służyć? No, niestety, właśnie nasza słynna wiolonczelistka przygotowuje się do wielkiego koncertu kolęd. No, niestety strój państwa jest nieadekwatny do tej sytuacji. Nie mamy również już miejsc, żeby państwa przyjąć. To może proszę przyjść później, za jedno, może za rok. Dziękujemy, do widzenia.
Witam Państwa, w czym mogę pomóc? Aha, chcieliby Państwo wejść. Yy, przykro mi, wiem, że dzisiaj Wigilia, ale no mamy rezerwację. Widzą Państwo już tutaj przygotowane wszystko. No i raczej nie będzie to możliwe, niestety dzisiaj. No i zresztą strój Państwa jest taki nieodpowiedni. Pani jeszcze w ciąży. Myślę, że, myślę, że nie, nie ma tutaj dla Was miejsca. Przykro mi.
By the very next day, you got me away. This year,
Stójcie! Stójcie! Co się stało? Kurczę, no niestety nie mamy dla was miejsca, no.
Dobra, graj!
Przygotowujemy się do koncertu. Poczekaj chwilę. No widzisz, że kobieta z dzieckiem. No, no niestety, no. Nie mamy dla was... Przepraszam, no niestety, no gramy koncert, słuchajcie, no. Musimy się przygotować i w ogóle te święta będą, no nie, zryte w ogóle, nie wiem. Trzymajcie się. Sorry, przepraszam, no. Niestety, sorry.
Last Christmas, I gave her my heart.
Może... Może tu spróbujemy.
Dobrze, Maryjo, spróbujmy tutaj. Może jeszcze raz spróbuję.
O, Piotr! Ktoś idzie! Miejsca chcą, ale czy my mamy tam miejsce odpowiednie dla kobiety w ciąży?
No, tu jakaś grota jest, jakieś sianko się znajdzie.
Jeżeli chcecie, to możemy was wpuścić, ale jest ciężkie warunki, są bardzo ciężkie są warunki.
Bardzo ciężkie warunki. Nie ma wody, nic nie ma po prostu.
Ale zapraszamy was.
Co, co to jest? Co to jest? Zobacz.
Pastuszkowie!
O co chodzi?
Wiecie, co to jest?
Nie, nie, co to za światło?
To światło zwiastuje wam dobrą nowinę. Idźcie za nim, a dojdziecie do Króla całego wszechświata.
Kim on jest?
Sam Bóg się narodził dzisiejszej nocy.
Pójdźmy tam. Dobra.
Pastuszkowie!
Tędy.
Melchiorze, czy daleko jeszcze?
Jak tam na naszym G P S-ie?
Już sprawdzam.
To jest ten nowy system Gwiazda Betlejemska dwa tysiące dziewięć.
Tak, już, już mam, mam.
Miał dobrze pokazywać.
E, Baltazarze, gdzie my jedziemy?
No właśnie, to, to jest zastanawiające.
No to Pałac Heroda czy coś.
No i...
E,
Pałac Heroda.
Pałac Heroda, daleko to?
Y, no nie wiem, sprawdź na tym G P S-ie.
Kto to jest ten Herod?
No to jest taki kolo tutaj ponoć rządzi, ustawia wszystko.
No jakiś kolo. Ale o, o co?
Ale po co on nas zaprosił? Przecież my jedziemy Jezusa przecież, nie?
No, no właśnie,
Spotkać.
Ale bo ten G P S już nie łapie tam, gdzie ta gwiazda jest.
stary. Pokaż go, weź, puknij.
I on może będzie wiedział, nie?
Ty nie, może tu...
To jest tu chyba, nie? To jest tu czy nie tu?
Ej, co ty robisz? Chyba ta.
Tak, to tutaj. Jedziemy. Tak, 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 właśnie, właśnie, do tej współrzędnej. Podjedź dalej. To jest jego posesja.
Słuchaj, ja puszczę mu wiadomość do G P S-a. Na G, G, tego.
Tak, to na pewno ten dom, panowie.
Co jest?
Wystarczy.
Bosie!
Co jest?
Do ciebie!
Co?
Od kogo?
Trzej królowie.
Nie wejdą.
Jakieś trzej pazie!
Melchior i Baltazar.
Nie wejdą.
Tędy.
Kamy.
Co panowie?
Ty. Ty. Już on... Otwierałem drzwi.
Nie.
Jak tu i tam?
To mój brat bliźniak, czterojajowy.
Aha!
Panowie. Interesanci tacy przychodzą, ale nie kwapiliście się za bardzo, żeby tutaj dotrzeć do mnie.
Wiesz co, ciężka trasa jest.
Ten system nawigacyjny Gwiazda Betlejemska dwa tysiące dziewięć nawala.
Wiesz, wiesz człowieku, gdzie jest
Prowadzi nas przez rzeki jakieś.
lipa.
Słyszałem, że tam polujecie na kogoś tutaj w okolicy.
Yy, może zapiszę, ty jesteś Herod, tak?
Ty już tak nie zgrywaj cwaniaczka, panie. Polujecie czy nie?
Nikogo nie polujemy.
Po prostu szukamy.
Na moim terenie. O kogo chodzi? Powiedzcie szczerze.
Nie wiem, czy słyszałeś, Jezus.
Jezus. Nie, nie słyszałem.
Halo wóz, halo wóz. To jest e, nowy król żydowski.
Jak nowy król, ja tu jestem królem, ja rządzę na tej ziemi, nie?
No ale pewne przepowiednie...
Mm.
Nie kikaj do gościa.
Przepraszam. Pewne przepowiednie mówią, że on ma być królem całego Izraela.
Słuchajcie. Wy pójdziecie, wybadacie sprawę, ja wam za to dobrze zapłacę. W czym chcecie? W diamentach? W gotówce?
Kasy mi się przyda, ale niewiele.
W gotówce?
Mam więcej niż on.
Wybadacie sprawę i doniesiecie wujkowi. Zrozumiano?
Dobrze.
Go, nie takim tonem.
Mamy go pozdrowić?
Wiesz, skąd jestem?
Ze Szczecina.
A wiesz, z kim on jest? Synku?
Dobra. To lecimy.
No dobrze, pójdziemy już.
Pozdrowimy.
Będziemy coś wiedzieli, damy znać. Jedzie nas szukać, znasz nasze numery.
Ale pamiętajcie, że Krzysztof Jerzyna ze Szczecina jest szefem wszystkich szefów.
Znasz nasze numery. Coś mi ten koleś dziwny wydaje.
Patrz, Piotr! Kumple biegną!
O, cześć, co was tu sprowadza?
Czy co was tu sprowadza?
Czy to tutaj jest to miejsce? Witamy, witamy.
Tak, tutaj, tutaj.
Tutaj? Tutaj, tak, ta gwiazda?
Przyjęliśmy ich.
Jakaś gwiazda.
Tutaj. Uklęknijmy wszyscy razem.
Coś takiego. To tu? Ej, sorry. Kto to jest?
Nowonarodzony.
No tak.
Nowonarodzony.
To nie, nie to przecież widzę, że to jest nowo. To on?
Ale kto? To jest król.
Królu, mamy dla ciebie dary. Ja mam walizkę pieniędzy. Nie wiem, co z tym zrobisz, ale chyba dobrze wykorzystasz. Melchiorze, a ty co masz?
Ja? Ja mam... Oddaję ci moją willę!
Baltazarze!
Ja daję klucze ze samolotu, jakbyś sobie chciał polatać. I ty jeszcze masz łańcuch, żebyś nie zgubił kluczy.
Synu Dawida.
Cicha noc, święta noc, pokój niesie ludziom wszem, a u żłóbka Matka Święta czuwa sama.
Uśmiechnięta nad dzieciątka snem, nad dzieciątka snem.